Witam, piątek trzynastego. O, te puchy. Te puchy z tych stacji ważą, tak jak mówiłem. A tu mam jeszcze inne. Założymy. No, w tej akcji rów i tak dalej. Śmietników. Nie chciało się mi już ich deptać. A i może baterię sprzedamy dzisiaj jedną. Wszystko, śmieci. Ja wszystko. No to pauza na razie. Żona mówi do mnie dzisiaj tak, potrzebuję trzydzieści złotych. Mówisz i masz, kochanie. Dzisiaj piątek trzynastego będzie pogadanka zawodowego, moi drodzy. Yy, chciałem wam powiedzieć taką rzecz, że no, łatwy sposób na zarabianie. Ja czasami przeglądałem internet, YouTube, poszukując jakiegoś sposobu na zarabianie. No, ale tam się natrafiało na jakiegoś coacha, jakiegoś trenera, który mówił, no zainwestuj w nieruchomości. A to nie chodzi o to, żeby kupić mieszkanie za trzysta tysięcy, czy tam ile one kosztują, ale żeby zacząć od zera, prawda? Zacząć, zacząć od zera. No i chciałbym na chwilę zakończyć temat puszek, wiecie, bo tych puszek jest trochę dużo na moim kanale. Dzisiaj to sprzedaliśmy, te puszki, które miałem. I chcę wam pokazać wszystkim, starym i młodym oraz tym średnim, łatwy sposób na zarabianie. Jest takie powiedzenie, czas to pieniądz, prawda? Jeżeli masz w domu telewizor, twoje prawo, ale to jest złodziej twojego czasu, złodziej twoich pieniędzy. I oglądasz seriale, żyjesz czyimś życiem po prostu, kupujesz taką gazetę, program telewizyjny i programujesz się i okradasz się o swój czas, o swoje życie i o swoje pieniądze. Zaraz wyjdę z tego auta i pokażę wam, jak łatwo zarobić pieniądze. Tylko trzeba przełamać takie rzeczy jak, to znaczy okej, to, to, nie, to nie jest tak, to jest tak okej, po prostu okej, hejka siemka. Takie rzeczy jak strach przed opinią innych ludzi, co powiedzą inni. Takie rzeczy jak obciach lub wstyd, lub siara, lub nie wiem jeszcze jak się to nazywa. Po prostu wstyd to jest kraść, moi drodzy. Zaraz wyjdę z tego auta i pokażę wam, jak łatwo podnieść z ziemi pieniądze, a te pieniądze leżą wszędzie. Że dzisiaj trochę taki filmik kończący temat puszek.
Piątek trzynastego, pogadanka zawodowego. I dziękuję za Wasze komentarze, za Waszą aktywność, za subskrypcję mojego kanału. Teraz zamkniemy samochód. To nie jest ustawiane. Ja to wszystko tam widziałem, że to leży, ale teraz Wam pokażę, jak się to... Rękawiczki będę musiał wziąć przynajmniej. To poczekajcie, ja tylko rękawiczki założę, za, zamknę auto i dalszy ciąg za chwilę. Dziś piękna pogoda się przecież nie robi. Słoneczko, jest dość ciepło, musiałem sweter zdjąć, tutaj on jest. Także wyszedłem z auta, prawda? Auto zamknięte. Idę. Zamiast patrzeć na serial albo jakiś program telewizyjny, to ja idę. Tam remontują tą, e, remontują tą drukarnię byłą. Tutaj wcześniej widziałem, jak młodzież siedziała, alkohol spożywała, więc ja idę. Po tym starym amfiteatrze biorę darmowy worek. Leżą darmowe worki. Tutaj jest zagłębie kapslowe. Jeżeli kto zbiera kapsle, chyba Jacob zbiera kapsle, to ja mu tych kapsli nazbieram i wyślę. I będzie miał do kolekcji. Więc tak, zamiast oglądać sport w telewizji, to ja uprawiam sport sam, samemu. Chodzę po tych stopniach na świeżym powietrzu. Nie mam maski, mam maskę w kieszeni. Także oddycham głęboko, idę sobie dalej, spaceruję. Mam już darmowy to worek, znalazłem go. Idę dalej. Mijam krzaki, chodzę po schodach, kondycja moja się, wiecie, poprawia znacznie. Zaglądam i cóż tutaj widzę? Czy to widać? Cztery grosze. Cztery grosze. Gdyby ono leżało w innej formie na ziemi, w formie monet, to może nie byłoby wstyd podnieść, ale że jest w formie aluminiowej. I krzakor, krzaczory. Harnaś, out. Wchodzimy w te krzaczory. Jest przygoda, jest miejski survival, jak ktoś to nazwał. Out. Wypad. Wypad. Oh. Jest gimnastyka. Jest świeże powietrze.
Wyszedłem tylko z auta. Darmowy worek. Darmowe pieniądze. Kończąc temat puszek na naszym kanale, bo trochę za dużo, zrobię taki eksperyment. Postanowiłem zrobić taki eksperyment, że będę zbierał puszki cały miesiąc. Kolego Macieju z Norwegii, zobaczymy, okaże się, czy da się zapłacić rachunki za prąd i gaz puszkami zebranymi w skali miesiąca. I mamy tutaj prawie, prawie pół kilo, tak na moje oko, może więcej. Więc cena dwa trzydzieści to mamy za kilogram złoty. Złoty dwadzieścia może w tym worku. Jest, jest. Ile mi to zajęło czasu? Zajęło mi to czasu kilka minut. Nie obejrzałem może życia czyjegoś kawałku w serialu. Nie obejrzałem czyjegoś wyczynu sportowego. Ale mam złotówkę i dwadzieścia groszy zarobione. Jestem dotleniony. Pooddychałem świeżym powietrzem. Wracam do auta. Tutaj właśnie często przesiaduje młodzież wieczorami. Piją, puszki zostawiają, butelki. Jest taki parking właśnie ogólnodostępny, a wieczorem miejsce, miejsce takie odosobnione, gdzie różni obywatele naszego miasta się spotykają. Także piątek trzynastego pogadanka zawodowego. Pozdrawiam Cię, kolego Czaja, za to, że mi po... dziękuję bardzo za to, że posłałeś mi stronkę do losowania. Także jutro losowanie, a co z nagrodą dzisiejszą? Nie wiem, może nie będziemy kupować nagrody, tylko coś od nas dostaniecie takiego jakiegoś niekupowanego. Jutro wszystko pokażemy. Życzę Wam miłego weekendu, miłego dnia. Dzisiaj pan na skupie życzył mi dobrego dnia, więc ten dzień będzie dobry na pewno. I co? Można? Można. Można zarobić. Wiadomo, że o, i tam leży monetka. Wszędzie pieniądze leżą. Wszędzie leżą pieniądze, moi drodzy. Także życzę Wam dobrego dnia, naprawdę. Nie chcę tych filmów tak często dawać, bo wasz czas też jest cenny. Nie chcę go Wam kraść.
Mes w samochodzie, dalszy ciąg bałaganu. Muszę ten bałagan zrobić dzisiaj, poprawić dzisiaj się. Także oto dowód na to, że wychodząc z auta na pięć minut można zarobić ponad złotówkę. Jakieś pół kilo tu może jest, może około złotówkę. Gdybym poświęcił na to więcej czasu, byłoby więcej pieniędzy oczywiście. Także uważajcie na to, jak czas Wam ucieka, moi drodzy. Czas to pieniądz. Ja mam już niedługo pięćdziesiąt lat, z tego trzydzieści zmarnowane. Często przed telewizorem. Od dwudziestu lat nie mam telewizora w domu i żyję pełnią życia. Ale piękne niebo. Miłego, miłego piątku dla Was, kochani.